Zobaczmy teraz na takim dekoderze 15 pierwszych kanałów niestety nie odbiera i właściwie trzeba popatrzeć sobie które kanały odbierają Mamy program. Tu mamy oczywiście Telegazetę Zachodnią. Bardzo ciekawe zagadnienie. Przy programie, gdy się pojawia TXT w prawym dolnym rogu, oprócz tego mamy dwa formaty. To jest format HD 19x6, jest jeszcze możliwy format 4x3. Jest również opcja zatrzymania obrazu. Jest też opcja powiększenia. To jest wielkość 4.3. To jest rozciągnięcie, a to jest HD. U góry mamy ciemny pasek, tak? To jest 4x3. A to jest właśnie HD.

Включаем пластиковый контейнер, а дальше, а дальше анализируем. Вот это полевой гамма-спектрометр. Здесь у него находится вентилятор. И вот таким образом... Герод Лорк, музей Yes, no, no, is chemangi Idnaits Na Na signorita Daniela Mejeredzes Ostvat Sever Naidenovchezko Mek petke nran bezhishki tanek Voč voč chem kažu voč mek petke nran bezhishki tanek Jedyny problem jest wtedy, kiedy sygnał dochodzony, dochodzący do anteny jest słabszy, bo wtedy może się okazać, że ten. Niektóre programy są płatne, i tutaj pokazuje się właśnie taka tabliczka, że program jest kodowany, i on jest wtedy dostępny z satelity w zależności od dekodera i w zależności od karty dostępowej jaką posiadamy i również jest to uzależnione od tego który wykupimy abonament, jaki pakiet